Witajcie kochani spontaniczni ogrodnicy. U mnie na działce, jak widzicie, rośnie fasolnik chiński. Wygląda jak fasola, dlatego nazywany bywa fasolą chińską lub wstęgą chińską. Warzywo to pochodzi i uprawiane jest głównie w Azji, to jest w Chinach i Tajlandii. Przy fasolniku przystanek zrobiła sobie parka niesamowitych motyli nocnych. Ten motyl to jest zawisak tawulec. Tawulec jest to motyl, który spędza dnie na pniach drzew lub w murach. I gąsienice zawisaka tawulca żerują na liściach tawuły japońskiej, lilaka, budlei Dawida czy też ligustra. Wróćmy jednak, kochani, do uprawy fasolnika chińskiego. Fasolnik nadaje się do upraw pod osłonami i w gruncie. Jest bardzo łatwy w uprawie. Ogrodnicy mogą go wykorzystywać jako zielony nawóz, ponieważ, ponieważ jego korzenie, podobnie jak bobu czy też łubinu, mają zdolność wiązania azotu wprost z powietrza. Fasolnik na korzeniach ma bakterie brodawkowe, takie zgrubienia, które dobroczynnie wpływają na glebę i jej strukturę. Bakterie te wiążą azot wprost z powietrza, dlatego po zbiorach najlepiej zostawić korzenie w ziemi. Jest to warzywo jednoroczne, a sadzonka pnie się na wysokość nawet od trzech do pięciu metrów i dlatego wymaga podpór. Fasolnik w moim ogrodzie ma dobre warunki, ponieważ zrobioną ma podporę z koła rowerowego. Fasolnik wykształca długie strąki, podobne w wyglądzie i w smaku do fasolki szparagowej. Jego strąki są jednak znacznie dłuższe, bo mogą osiągać nawet jeden metr długości.
W tym miejscu, kochani, przypomnę Wam o możliwości zasubskrybowania mojego kanału, na którym dowiecie się bardzo wielu ciekawych spraw związanych z ogrodnictwem. Nasiona fasolnika można już kupić u nas w kraju. Jest już kilku producentów i możemy je nabyć w każdym centrum ogrodniczym. Fasolnik lubi stanowiska słoneczne z glebą przepuszczalną. Jest to roślina ciepłolubna, dlatego do gruntu siejemy go pod koniec maja lub na początku czerwca, a pod osłony miesiąc wcześniej. Nasiona są mniejsze od fasoli i dlatego należy je wysiać płyciej, to jest na głębokości około od jednego do dwóch centymetrów. I tak oto, moi drodzy, w towarzystwie zawisaka tawulca pokazałam Wam mojego fasolnika. Jeśli film się podobał, dajcie łapkę w górę. Na razie, cześć, pa pa.